Dziś podsumowanie naszego cyklu na temat wiosennego oczyszczania. Ja osobiście od lat stosowałam różne metody wiosennego oczyszczania w trakcie Wielkiego Postu i z różnym skutkiem. Kiedy natomiast trafiłam na kurację metaboliczną i zastosowaliśmy ją razem z mężem, doszłam do wniosku, że jest to dla mnie metoda najbardziej skuteczna i najbardziej logiczna. Jeżeli do tych wszystkich procedur, czyli odpowiedniej diety, odpowiedniego nawodnienia, odpowiedniego dotlenienia, zastosujemy jeszcze odpowiednie wsparcie szlaku metabolicznego, to oczyszczając ten szlak metaboliczny, zapewniamy komórce dowóz odpowiedniego paliwa. Zapewniamy po prostu drożną drogę dojścia paliwa do komórki. Natomiast jeżeli zapewnimy odpowiednie wsparcie układu limfatycznego, wtedy zapewnimy komórce odpowiednie wydalanie. Kuracja metaboliczna to zastosowanie pięciu produktów wspierających szlak metaboliczny, które wspierają pracę żołądka, jelit, pracę wątroby, układu krwionośnego i układu limfatycznego. Odpowiednio dobrany indywidualnie produkt aloesowy wspiera pracę żołądka, jelit, układu krwionośnego i układu limfatycznego. Dodatkowo odpowiednio dobrany i odpowiednio skomponowany probiotyk wspiera wchłanianie w jelitach i dzięki temu więcej wartości odżywczych dociera do naszej komórki. W sumie pięć produktów, które działają również między innymi przeciwzapalnie, a także odżywiają komórkę bogactwem swoich składników. Cała tajemnica kuracji metabolicznej polega na tym, że zdrowe komórki odżywają, czują się lepiej, lżej, natomiast chore komórki zostają unicestwione i wydalone. I ten czas Wielkiego Postu warto wykorzystać na takie działania dla siebie. Jeżeli już nawet nie zdążymy tego zrobić w sześć tygodni, to w medycynie chińskiej dwadzieścia jeden dni, czyli trzy tygodnie, to jest wystarczający czas na odbudowanie podstawowych, podstawowych potrzeb naszego organizmu.
Życzę każdemu, żeby dobrze wykorzystał ten czas przedwiośnia i żeby, żeby dobrze przygotował się do wiosny i do lata. I każdemu życzę zdrowia i dobrego samopoczucia. Pozdrawiam i do usłyszenia.